Znowu oglądasz gołe baby w pracy.
To nie są zwykłe gołe baby, Bezi. To projekt NFT.
I akurat masz taska mintowania nudesów starej Gomeza?
Zgadza się. Mam na to nawet dedykowanego feature brancha. O tutaj, patrz. Feature branch Stare Gomezisko.
Czyli stara Gomeza stanie się dzięki temu nowoczesnym przedsiębiorcą Web 3.0.
Dokładnie tak. Oprócz tradycyjnej sprzedaży nudesów na OnlyFans, Stara Gomeza może teraz poszerzyć swoją ofertę o fikuśne foty na blockchainie, a to podobno całkiem dobra inwestycja, Bezi.
Czyli kupując takie roznegliżowane NFT, nie jestem simpem, tylko inwestorem?
Tak. Pracujemy właśnie nad projektem rządowym, jak podpiąć takie kolekcjonerskie nudesy pod indywidualne konto emerytalne, by unikać płacenia podatku Belki. Marketing przygotował już pierwszy trailer produktu.
Lepszej emerytury geneza. To inwestycja w NFT starej Gomeza. Bryłek rudy przed inflacją nic tak nie chroni jak gołe baby o blockchainowej woni.